Niepokojące informacje. Zdjęcia płuc nie zostawiają złudzeń. Koronawirus. Lekarz, przypadki, z którymi się spotykamy, znaliśmy tylko z opowiadań. Jeszcze na początku pandemii do szpitali trafiały osoby starsze, mocniej obciążone chorobami. Teraz pojawia się coraz więcej młodych ludzi, które różnie przechodzą zakażenie koronawirusem, niektórzy bardzo ciężko, powiedział w Polsat News Artur Szewczyk, lekarz wojskowy. Jak przyznał, niektóre przypadki, z którymi spotykamy się obecnie, były nam znane tylko z opowieści anestezjologów. Mamy bardzo duży napływ osób o niepewnym statusie, czyli takich, które mają objawy koronawirusa, natomiast nie jest to jeszcze potwierdzone w żadnych testach diagnostycznych. Są w kolejce na SOR, gdzie sprawdzamy, czy mają przeciwciała, czy RNA wirusa SARS-CoV-2, mówił w Polsat News Artur Szewczyk, który pracuje w szpitalnym oddziale ratunkowym w Mińsku Mazowieckim. Jak wyjaśnił, procedury dojrzewają wraz z pandemią. Nie ma tygodnia, żeby nie pojawiały się jakieś nowe wytyczne. Każda nowa procedura jest odpowiedzią na obecną sytuację, zaznaczył. Pytany o stan personelu szpitalnego Szewczyk przyznał, że sytuacja jest trudna. Jestem po dyżurze, ale zaraz będę zmierzał do szkoły rodzenia, która tymczasowo została pokojem lekarskim na potrzeby pandemii, mówił. Mówiąc o osobach, które pojawiają się w szpitalu, lekarz wskazał, że jeszcze na początku pandemii były to osoby starsze, mocniej obciążone chorobami, lecz obecnie przychodzi coraz więcej młodych ludzi. Oni przechodzą koronawirusa różnie. Zdarzają się osoby, które przechodzą go bardzo trudno, powiedział Szewczyk. Niektóre przypadki, z którymi się spotykamy obecnie, były nam znane tylko z opowieści anestezjologów, przyznał. Jak stwierdził, obrazują to zdjęcia rentgenowskie płuc chorych, które lekarze codziennie oglądają.